Uważany za najbardziej brutalnego zawodnika w dziejach boksu.
It's just my nature.
Mam to we krwi, że chcę wyrywać przeciwnikom serca i wątroby. Aresztowany trzydzieści osiem razy jako nastolatek. Mike to bestia z Brooklynu. Został najmłodszym mistrzem wagi ciężkiej w historii.
Tyson has bounced back and forth true drama to melodrama through most of his adult life.
Całe jego dorosłe życie było jak melodramat z elementami tragedii. Z ringu trafił za kraty jako gwałciciel.
Every time I trust
Ilekroć z kimś się zbliżę, dzieje się coś dziwnego. Zbrodnicze umysły. Michael Tyson. Styczeń dwa tysiące drugiego roku. Konferencja prasowa na temat najbardziej dochodowej walki w dziejach boksu. Mike Tyson ma walczyć z aktualnym mistrzem świata Lennoxem Lewisem. Będzie mógł odzyskać reputację i tytuł, który stracił sześć lat wcześniej. Nagle na oczach dziennikarzy dochodzi do bójki. Po konferencji Tyson i jego menadżer Shelly Finkel stają przed komisją bokserską stanu Nevada, która rozstrzygnie, czy walka się odbędzie.
Can you tell me exactly what you were told prior to walking out on the stage, and who was the individual who told you uh, that information?
Proszę wyjaśnić, co panu powiedziano przed wejściem na scenę i kto to zrobił.
Shelly Finkel
Shelly Finkel polecił mi wejść, gdy podadzą moje nazwisko.
face Lennox Lewis.
Miałem podejść do Lewisa i stanąć z nim twarzą w twarz.
We were supposed to face off.
Będę szczera, panie Tyson. Mam te same obawy, które miałam przed konferencją. Werdykt jest oczywisty.
At this time,
Nie przyznamy licencji panu Tysonowi.
Tyson.
Popieram.
All in favor?
Wszyscy się zgadzają? Tak. Miał szansę odkupienia win, lecz wybrał drogę autodestrukcji. Michael Gerard Tyson urodził się trzydziestego czerwca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku. Dorastał w Amboy Street w dzielnicy Brownsville w Brooklynie. Część Brownsville była w gruzach. Ten rejon Nowego Jorku spłonął pod koniec lat sześćdziesiątych. W czasach, gdy Tyson dorastał, wszędzie leżały połamane cegły i inne śmieci.
Jego ojciec zniknął, matka nie kontrolowała go.
Everything was so hostile.
Żyłeś w stanie ciągłego zagrożenia.
Moment there. It was cops always stopping.
Nie było chwili spokoju. Gliniarze się czepiali, karetki stale kogoś zabierały.
Guns always going
Ciągle gdzieś strzelano, dźgano się nożami, wybijano okna.
hostile.
W wieku ośmiu lat miał już na koncie pierwsze wyczyny.
So exciting.
To było ekscytujące.
Excitement of it.
Starałeś się nabrać innych, pokonać.
Them.
Choć wiedzieli, kim jestem i gdy jechałem autobusem lub wchodziłem do sklepu, obserwowali mnie, i tak umiałem ich przechytrzyć.
I mean,
To była świetna szkoła życia.
in life.
He's very intelligent.
Jest bardzo inteligentny.
I know that's hard to, to say to someone with a genius for getting himself in trouble.
Niestety czasem nadmiar inteligencji szkodzi, bo wykorzystujesz swoje duże możliwości do złych celów, jakby wbrew własnym interesom.
He's very intelligent, and sometimes intelligence uh, hurts you. You know, you can go in and use your intelligence against yourself in certain ways, and I think he did some of that.
Tak właśnie z nim było. W wieku dwunastu lat Tyson trafił do domu poprawczego za rozboje. W pobliskim Catskill mieszkał legendarny trener bokserski Cus D'Amato, człowiek, który kiedyś zrobił z Jose Torresa i Floyda Pattersona mistrzów świata, ale od piętnastu lat nie miał specjalnych sukcesów.
I was training all the fighters for Cus D'Amato.
Byłem trenerem u Cusa D'Amato.
I was training at the time when Bobby Stewart, who was a correctional officer in uh, a youth prison near Albany, called up Cus and asked him if I would take a look at this young kid named Mike Tyson.
Znałem Bobiego Stewarta, który pracował jako wychowawca w poprawczaku w Albany. Kiedyś wpadł do nas i spytał Cusa, czy mógłby obejrzeć niejakiego Mike'a Tysona.
Tyson was twelve.
Miał dwanaście lat, był nieśmiały.
He was very strong. He was too small and a little bit too fat to make any projection of him.
Był silny, ale też mały i gruby, więc nie rokował wielkich nadziei na przyszłość. Cus D'Amato dostrzegł jednak u chłopca surowy talent. Tysonem zajęli się trenerzy Teddy Atlas i Kevin Rooney.
Myself and Teddy trained him steadily to finally started to get boxing, and then he developed the ability to slip punches and so forth.
Cierpliwie uczyliśmy go techniki. Rozwinął umiejętność zadawania szybkich ciosów. Z czasem nikt nie chciał z nim sparować, bo zadawał silne ciosy z obu rąk.
When he got to the point of slipping punches, we had a difficult time getting people boxing because he proved to be a very hard puncher with both hands.
Cus wanted the kid, saw the kid as the chance finally to make this masterpiece he never had.
Cus wiedział, że trafił mu się niezwykły diament do oszlifowania.
You know, he was, he was like an artist, a sculptor or something, looking at this and saying, this is the one.
Czuł się jak artysta rzeźbiarz, gdy mówił: zrobię z niego wielkiego mistrza.
This is the one I can make into a masterpiece.
D'Amato załatwił Tysonowi zwolnienie warunkowe i wziął go do swojego domu.
Tyson was, he was like a sponge.
Tyson był niczym gąbka.
He just absorbed everything that Cus had to teach him.
Chłonął wszystko, czego Cus go nauczył.
Cus had an extensive uh, films at the house of the old fighters, Dempsey, Armstrong, Robinson, and uh, Tyson used to watch them all the time.
Cus miał w domu filmy z walk dawnych gwiazd Dempseya, Armstronga, Robinsona. Tyson ciągle je oglądał.
Henry Armstrong's style here is typical of him. Head down on the chest of his opponent.
Right back. That's it. There you go. Now you got, again, again. Who's the last guy to stop? Time. Very good. That's what I mean.
I want to do something that no fighter ever done, violent, or I want to do that.
Chcę być lepszy od tamtych.
I don't want to actually kill somebody, you know what I mean?
Nie zamierzam nikogo zabić, ale...
But things like Jack Dempsey broke people eye socket.
Jack Dempsey wybił kiedyś gościowi oko.
You know what I mean? That's, to me, man, that's, that's a high.
To niezwykłe, że zrobił coś takiego.
That's amazing to see that guy did this.
Trenerzy pracowali nad stylem Tysona. Cus chciał, żeby wzorował się na Torresie.
Cus D'Amato said, this kid may become the youngest heavyweight champion of the world.
Cus powiedział kiedyś, będzie najmłodszym mistrzem świata wagi ciężkiej w historii.
Cus watched me and Cus, please, I guess.
Cus mówił, masz zbyt wielki talent, żeby go marnować.
And he said, you have too much talent, you know what I mean? And he said, you're a big kid, if you go back to Brooklyn, you're going to get yourself in trouble.
A jeśli wrócisz do Brooklynu, na pewno w coś się wplączesz.
And from that point on, he adopted me.
Dlatego mnie adoptował.
Tyson came from the ghetto, so that when he finally meets Cus and finds some kind of a surrogate father, it looks like the way out is open.
Tyson wyszedł z getta. Gdy spotkał Cusa, ten stał się dla niego drugim ojcem. Uczył go wszystkiego niemal od zera.
Yet the pull is still there, Bill.
To jest dobre, a to złe.
It's still there saying, this is normal back here, Mike.
Ale przeszłość nie dała się całkiem wymazać.
That's not normal.
Często wracała.
Uh, this is normal.
Look at that bird right there. See him?
Spójrz tylko na te ptaki.
Great. Oh, great. Look at the other one coming too, right with him. Oh, great. Look at this bird, man.
Są niesamowite.
Unbelievable. Unbelievable. That's the West of England. Look at him. Unbelievable.
Tyson hodował w domu Cusa gołębie. Pamiętał czasy, gdy w Brooklynie kradł je z gołębników. Miewał wyskoki i Cus nie do końca nad nim panował.
You had to figure out when you let him out of the building and let him go, and so is Wild Oats and all that.
Gdy wychodził sam w miasto, nie wiedziałeś, co się zdarzy. To było jak balansowanie na linie.
I think it was the balancing of that.
Wielu sądzi, że Cus zawiódł, bo był zbyt pobłażliwy.
Some people think uh, Cus failed at, that he was too permissive again.
W centrum handlowym w Albany Tyson zaczepił młodą praktykantkę.
And when the woman had enough dignity not to accept his advances because they were too lewd and they were crude, uh, he got violent and he would wreck the store.
Gdy dziewczyna go odprawiła, bo zachowywał się jak prostak, wpadł w szał i wyrządził w sklepie szkody. Innym razem wyleciał ze szkoły za zachowanie wobec nauczycieli.
There were incidents where he got thrown out of school because of his behavior toward teachers.
Nikt się nie odzywał, bo chodziło o wizerunek.
A lot of the stuff, quite honestly, was kept quiet uh, because the image was important.
Układ uczeń-mistrz był dobry i mógł się dobrze sprzedać.
You know, the kid and the old man. That was a great image, you know, that could really sell.
Dziki dzieciak okiełznany przez mądrego dziadka? Nie całkiem. Tyson brykał coraz mocniej.
He used to uh, live on the weekends, and sometimes he stayed lost for three or four or five days.
Zaczął znikać w weekendy, czasem na kilka dni. Zwykle szukaliśmy w Brownsville.
I used to go to Brownsville looking for Tyson, and sometimes we found him.
Niekiedy był tam, ale częściej nie.
Most time we did not.
Pod kierunkiem Cusa i Atlasa Tyson pokonał wszystkich amatorów i w roku osiemdziesiątym drugim znów został mistrzem świata juniorów. Rywale bali się jego morderczych ciosów, ale emocjonalnie Tyson wciąż był dużym dzieckiem.
Better fighters than you're ever gonna fight.
Obojętnie jak silny i utalentowany jesteś, musisz dojrzeć emocjonalnie i nauczyć się panowania nad sobą.
No matter how big you are physically, no matter how you're talented you are physically, emotionally, you have to learn to be independent.
Fizycznie pięknie się rozwijał, ale z psychiką miał problemy.
You have to learn to be strong. And it was a process where he struggled with it as he was maturing, as he was developing. That's right. You have a reason to be proud.
Jesteś mistrzem, tylko walcz tak dalej. W roku osiemdziesiątym piątym Tyson zaczął robić furorę na ringach zawodowych.
And the next thing you know, Mike Tyson was like the hottest up-and-coming fighter that we had seen since uh, Cassius Clay, Rocky Marciano, and Joe Louis.
Mike był największą młodą gwiazdą od czasów Cassiusa Claya, Rockiego, Marciano czy Joe Louisa.
They were putting him in that in that category because he was knocking guys out, knocking guys.
Przeciwników po prostu rozbijał, nie znał litości.
Every time he threw the punch, he threw with bad intent, and he wasn't getting hit.
W każdy cios wkładał pełną siłę. Dużo trenował, wiodąc skromne życie, przy wsparciu przyjaciół i trenerów.
When Mike lived in my apartment, I would come out of my bedroom, and there on the couch would be my friend Mike Tyson, a young fighter.
Mike mieszkał jakiś czas u mnie. Był moim przyjacielem i wschodzącą sławą boksu.
Then it would be the number one contender. Now, for any guy to have either Mickey Mantle or Willie Mays or any great young champion athlete with them at any time, it's just an incredible feeling, especially if they're your friend.
Miło jest gościć u siebie przyszłego mistrza świata, tym bardziej, gdy jest twoim bliskim kumplem.
That time he landed one, and the left hook drops into the canvas. That's the power of Mike Tyson.
Wkrótce po rozpoczęciu zawodowej kariery Mike'a spotkał ciężki cios. Jego drugi ojciec, Cus D'Amato, zmarł na zapalenie płuc. Nikt nie wiedział, czy Tyson będzie dalej walczył.
He suffered in silence. I think that Tyson turned the hurtfulness and the sorrow into some vicious anger.
Cierpiał w milczeniu. Myślę, że swój smutek i ból zmienił w sportową złość.
I think he started knocking guys out in the gym.
Zawzięcie trenował i walczył jak nigdy dotąd.
I think that he actually turned inward and, and had it work for him.
Jim Jacobs zajął w sercu Mike'a miejsce opuszczone przez Cusa D'Amato, przyjaciela, mentora, ojca, którego Mike nigdy nie znał. Jacobs powiedział Mike'owi: zdobądź tytuł dla Cusa. W roku osiemdziesiątym szóstym dwudziestoletni Tyson spełnił marzenie zmarłego opiekuna. Został najmłodszym mistrzem świata wszechwag, a przy okazji milionerem. Dla opinii publicznej stał się idolem, nawet wzorem do naśladowania.
You know what I mean? Like I said, I was a young kid, making the money, very famous.
Jeszcze się nie ożeniłem, byłem młodym chłopakiem.
More than making money, I was very famous.
Miałem mnóstwo forsy, byłem sławny.
You know what I mean? And I was watching, I never had the opportunity because I focused most of my life.
Trochę mi odbiło. Wcześniej myślałem tylko o treningu.
Of course, I mean, I was interested in women.
Pewnie, że interesowały mnie kobiety. Tyson zwrócił uwagę na piękną, młodą aktorkę, gwiazdę telewizyjnego sitcomu Robin Givens.
At the beginning, I was for the idea of Tyson marrying Robin Givens because Tyson was getting too wild.
Popierałem zamiar Mike'a poślubienia Robin Givens, bo kobiety szalały na jego punkcie i czułem, że będą z tym kłopoty.
He began to get attention from women in, in the street, and he was going crazy with women.
Miałem nadzieję, że po ślubie żona przejmie nad nim kontrolę, co wyszłoby mu na dobre.
And I felt that if he married one woman, he would stick but on the control of one woman, and that would be much better for him.
Po ślubie Mike'a z Robin wiele się zmieniło.
Robin was a very, you know, seemed to be a very sweet girl, and I was delighted with the fact that he was getting married.
Robin wyglądała na miłą dziewczynę. Cieszyłem się, że się z nią ożenił.
I thought it'd be good for Robin.
Myślałem, to mu dobrze zrobi.
But as soon as she got married, she called up and said, she's Missus Mike Tyson.
Ale tuż po ślubie przyszła do mnie i powiedziała: jestem pani Tyson, chcę zobaczyć rachunki.
I'm taking over. I you know, the books are all the record.
Flying home from Japan, I think it was a thirteen hour flight.
Wracaliśmy z Japonii.
And Robin Givens gets up and announces to Bill Cayton that I'm, the, I'm Missus Tyson now, and everything's gotta go through me.
Lot trwał trzynaście godzin. W pewnej chwili Robin Givens zwróciła się do Billa. Jestem pani Tyson i teraz ja będę wszystko kontrolować.
And right then, that was the first sign that they were looking to take Tyson over.
To był pierwszy znak, że chce rządzić Mike'iem. Problemy w domu narastały.
And it turned out to be a mistake.
Ten związek okazał się pomyłką, bo z tamtej strony to była zwykła gra.
Uh, it turned out to be a mistake because it was like a game, the marriage and the relationship with Tyson.
Mam na myśli stosunek do Mike'a.